Czy jest jakiś katolicki sposób na bezpłodność? Nie wiem, dlaczego jest taka maniera w myśleniu niektórych ludzi, że kwestia płodności, bezpłodności to ona ma być po katolicku jakoś szczególnie rozwiązywana. Ja raczej bym to widział w perspektywie dobrej medycyny. To znaczy, jeżeli potraktujemy, że płodność jest dobra, tak nas Pan Bóg stworzył, że człowiek z natury swojej jest płodny i pierwsze przykazanie jest bądźcie płodni i mnóżcie się, to wobec tego, jeżeli jest problem z płodnością, to myślę, że jakkolwiek dobrą jest rzeczą się pomodlić, to jest też ważne, żeby znaleźć dobrego lekarza, takiego, który też zauważy, że płodność jest dobra, który nie ma metody, że na wszelki problem to da magiczną pigułkę, a jak coś, to na in vitro. Nie. Takiego lekarza, który jak zobaczy, że jest problem, to zacznie go drążyć, badać, zrobi solidną diagnozę, a potem zastosuje terapię, która będzie adekwatna do tego, co on znalazł. Więc taką metodą jest naprotechnologia. Ona to prawda zrodziła się w środowisku katolickim. Tak się złożyło, że ten, kto ją stworzył, jest katolikiem. Tylko że to nie ma nic do rzeczy. No poza tym, że się to jakoś w powiązaniu z encykliką Humanae Vitae, którą się profesor Hilgers jako student jeszcze zachwycił. I pomyślał, że ta wizja etyczna papieża, że ona jest prawdziwa. To trzeba to zrealizować. Ale istotą naprotechnologii nie jest to, że to jest katolickie. Nie, to jest po prostu dobra medycyna. Więc tym wszystkim, którzy mają problem z płodnością, to ja radzę, poszukajcie dobrego lekarza, takiego, który was nie wyśle ani na antykoncepcję, ani na in vitro, który będzie szanował wasze małżeństwo, będzie szanował waszą płodność, wasze pragnienie rodzicielstwa i będzie szukał sposobu, żeby organizmy kobiety i mężczyzny, męża i żony, żeby one prawidłowo funkcjonowały. Już Pan Bóg tak nas stworzył, że jak człowiek zdrowy, to i dzieci będą. Jeżeli tylko oczywiście będzie normalne współżycie. Więc nie trzeba szukać tutaj drogi katolickiej, tylko Bożej. To nie do końca to samo. Pan Bóg wiele rzeczy wpisał w naszą naturę, w nasz rozum i nie musimy wszystkiego ubierać w teologiczne fatałaszki.
Wszystkie antagonizmy, że taka lepsza, taka gorsza, no nie są w duchu kościelnym.